Siema, z tej strony MistOfHazmat, a dzisiaj Was witam w trzecim już y, Tall Tale'u z nowej części Tall Tale'i z Jackiem Sparrowem. Tall Tale nazywa się Kapitanowie Potępieńców, czyli Captains of the Damned. I standardowo w opisie macie link do Pirate's Cove, gdzie możecie sobie szukać graczy i będą różnego rodzaju eventy organizowane, możecie sobie grupkę założyć, y, dlatego też zachęcam do y, chociaż spróbowania, y, czy Discord Wam się spodoba i może poznacie fajnych ludzi i będziecie się fajnie bawić. Oprócz tego y, standardowo od godziny około piętnastej, szesnastej, w zależności od, od dnia, są streamy na Twitchu, też tak samo link macie w opisie. No i co, ja już Wam nie przeszkadzam i życzę y, miłego Tall Tale'a, który, znaczy poradnika do Tall Tale'a, który mam nadzieję, że Wam się przyda. Trzymajcie się! A więc tak, na Tall Tale'a głosujemy sobie w outpoście, w nowym budynku. Tak jak widzicie, jest to trzeci tale. I y, jako że tutaj właśnie mamy portal, outpost jest y, obojętny. Wcześniej mogłem o tym powiedzieć, trochę zapomniałem, ale w tym przypadku na szczęście outpost jest, y, że tak powiem, dowolny. W sensie z dowolnego outpostu będzie Wam y, wygodnie płynąć. No i co, po wpłynięciu w portal oczywiście na początku warto sobie posłuchać tam y, gadki, y, no i, że tak powiem, udać się już statkiem. Wpływamy sobie w portal, następnie wypływamy na takich jakby bagnach i tutaj polecam od razu statkiem przepłynąć na sam koniec, aż dojdziecie do takiej zielonej bramy jakby, która jest na, z początku pokryta taką zieloną mgłą. Jakby nie możemy na razie przepłynąć, będziemy musieli na bagnach wykonać jedną misję, ale najważniejsze na bagnach i myślę najtrudniejsze zarazem są trzy dzienniki, bo żeby je dostać, one się tak od razu nie pokażą, musimy zebrać specjalny płomień. Płomień znajduje się właśnie tam na końcu, po prawej stronie zresztą będziecie wszystko w tle widzieć. Ja tego Tall Tale'a mało pociąłem, bo, że tak powiem, te odcinki są i etapy długie, trochę będę się pewnie czuł, jakbym robił commentary video, ale tak będzie najprościej i po prostu w miejscach, w którym będę przechodził, będę po prostu, że tak powiem, się zamykał i będę w, siedział bardziej w ciszy, a wy będziecie mogli sobie patrzeć, jak przechodzę i będziecie mogli sobie tego Tall Tale'a zrobić na sto procent. No więc tak, tutaj musimy znaleźć miejsce, żeby zapalić latarnię. Ja też niestety musicie też pamiętać, że ten Tall Tale jest nowy i ja jeszcze na sto procent wszystkiego nie pamiętam, więc jak czasami tak biegam, jak tutaj na przykład, to bierzcie pod uwagę, że też niektóre rzeczy robili tam Makwacz czy Wegi, jak przechodziliśmy go za pierwszym razem, więc mogę mieć czasami problem i dlatego też tak czasami latam prawo-lewo, bo też sam sobie muszę przypomnieć, gdzie wszystkie te rzeczy się znajdują. Ale tak, zdobywamy pierwszy dziennik, drugi dziennik znajduje się jakby pomiędzy takimi skałami i też musimy sobie zapalić latarnię.
Tak jak mówię, w każdym tailu. Jeżeli tutaj byście się pogubili, spowolnijcie sobie wideo, żebyście dokładnie widzieli, gdzie ja płynę. I też podążajcie, dzięki czemu te dzienniki nie będą dla Was problemem. Te bagna są bardzo specyficzne i każde miejsce wygląda właściwie tak samo, dlatego można się tutaj łatwo zgubić. No ale co, zapalamy latarnię i w tym momencie będziemy mogli zrzucić sobie szkieleta, który wisi na takim jakby takiej linie i z tego, i w tym właśnie w tym jakby tej klatce tego szkieleta będzie znajdował się dziennik, także warto sobie go przeczytać i będziecie mieli już dwa z pięciu dzienników, y, tych takich właśnie jakby potępionych. Następnie tutaj należy znaleźć najlepiej sobie pod wodą rowboata. Ja też, jak widzicie, na początku trochę, że tak powiem, pobłądziłem i poszedłem za daleko. Ale tutaj też będzie widać, od statku jak sobie pójdziecie, to po prostu idziecie jakby bardziej na prawą stronę. Warto sobie płynąć pod wodą, aż, ten, aż tego rowboata znajdziecie i wtedy od tego rowboata, z tej perspektywy, w której ja teraz patrzę na, w grze, patrzycie sobie na prawo i ten dziennik będzie też jakby, będzie do niego wymagane, że tak powiem, zapalenie wcześniej latarni i to zapalenie znajduje się w takiej jakby chatce. Też możecie iść po prostu tropem niezapalonych latarni. Jak ja go szukałem, to właśnie tak to zrobiliśmy. Ogólnie na tych bagnach najlepiej sobie właśnie chodzić tymi, znaczy szukać po prostu niezapalonych latarni. Jeżeli chcecie to jakoś samemu przejść, to właśnie w ten sposób jest to najlepsze. Warto pamiętać, że właśnie są tu tylko trzy dzienniki i do zapalenia na końcu przed bramą będą zaraz do zapalenia kolejne latarnie i potem kolejne świeczki. Tak jak widzicie, tutaj pobłądziłem, ale latarnia do zapalenia znajdowała się właśnie tutaj, gdzie zapalenia zapaliła przed chwilą Ewelina i właśnie po zapaleniu będzie znowu szedł ten ciąg tych latarni, który doprowadzi nas aż do tego rowboata. No i tak, jak już mamy ten trzeci dziennik, udajemy się na tą chatkę, co stoi po lewo od naszego statku, jeżeli dopłynęliście w to miejsce. I przy drzwiach znajdują się kolejne dwie latarnie do, do zapalenia. One ukażą nam stojących na plaży ludzi i ci ludzie, bardziej duchy, też mają do zapalenia kilka latarni. Szukajcie sobie po prostu takich smutnych, z obniżoną głową. Oni właśnie potrzebują, żeby zapalić im świeczkę i tym samym e, odblokować przejście. Tutaj my w tym przypadku mieliśmy trzy. Zakładam, że za każdym razem, jak się wykonuje tego Tall Tale'a, dokładnie te same postacie są e, niezapalone i trzeba po prostu te trzy postacie zapalić.
Więc tak, po otwarciu przejścia udajemy się na statek, gdzie będziemy musieli przepłynąć aż do twierdzy. A więc tak, po dotarciu do twierdzy udajemy się na pomost, gdzie mamy kolejną latarnię do zapalenia. Dzięki niej otworzy nam się dalsze przejście, aby będziemy mogli wykonać tutaj konkretne misje, które oczywiście pozwolą nam przejść dalej. I w tej lokacji znajdują się dwa dzienniki. Pierwszy, że tak powiem, pokażę na samym początku, bo znajdują się właściwie na początku tej lokacji. Zapalamy sobie cztery te latarnie, które odblokują nam przejście w dół. Kiedy zejdziemy sobie na dół, możecie spaść sobie do wody na spokojnie, tam jest drabina, ale tak samo możecie zeskoczyć jak ja. I tutaj właśnie ten szkielet teraz po prawej trzyma kolejną pochodnię do zapalenia, która ukaże nam dziennik. Dziennik znajduje się dosłownie naprzeciwko tej latarni. No i właściwie tutaj mamy już cztery na pięć dzienników, piąty znajduje się na górze. W tym momencie udajemy się w dół. Na samym dole znajduje się, to chyba będzie lockpick, to będzie chyba wytrych, który pozwoli nam przejść, że tak powiem, do dalszych lokacji i tym samym do, pozwoli nam zebrać ostatni z pięciu dzienników w tej, w tej miejscówce. Tutaj wypływamy sobie tunelem i właśnie pamiętajcie, żeby ten lockpick zabrać, w sensie ten wytrych, bo na górze będziemy musieli z niego skorzystać i to chyba aż, tak, dwa razy będziemy musieli z niego, z niego skorzystać. Tutaj jeszcze po lewej zapomniałem, a warto to zrobić teraz, bo potem możecie mieć, w sensie potem będziecie już mieli dziennik na dłoni. Też musicie sobie zapalić tą, tą pochodnię, która teraz znajduje się po lewej stronie. Oczywiście chciałem otworzyć bramę wytrychem, myślałem, że to takie proste, ale mówię. Tall Tale'a przechodziłem tutaj dopiero trzeci raz i jakby, no tak jak mówię, niektóre rzeczy wcześniej y, robili chłopaki, więc tutaj czasami mi się zdarzało nie pamiętać. Teraz tak, odcinamy sobie przy pomocy, no wiadomo, że tam broni po prostu tą platformę, wskakujemy na górę, następnie idziemy do prawej strony i możemy sobie przez dach wskoczyć po dziennik. I w tym momencie kończymy dzienniki potępionych, one się chyba tak nazywały. I mamy już, że tak powiem, pięć na pięć, więc jeżeli chodzi o pierwsze pięć dzienników, które tutaj są, to, że tak powiem, zrobiliśmy komendację. W tym Tall Tale'u mamy jeszcze potem później kolejne pięć dzienników, ale one już znajdują się w mieście. Mamy to chyba są dzienniki mieszkańców w ogóle, więc tutaj mamy pierwszą część i potem mamy kolejne pięć.
I na tym etapie będzie to już, będą to już wszystkie dzienniki. Tutaj warto, oczywiście jeżeli macie osoby, m, zagrać z kimś, bo będą, będziecie mogli o to piętnaście sekund sobie skrócić, bo w momencie, w którym obniżacie tą windę, musielibyście teraz w tej klatce czekać, aż ona sama przejdzie, a tak to na górze inna osoba z załogi może was podnieść i trwa to troszeczkę szybciej. No ale cóż, to już wszystko zależy od was. Tutaj równie dobrze można też sobie po prostu poczekać i wtedy ta winda po jakimś czasie zadziała sama, dzięki czemu też oczywiście ten, y, tą przygodę można wykonać po prostu solo i nie trzeba wcale grać w ekipie. Teraz mamy po lewo tutaj taki mały parkour, musimy sobie wskoczyć po tych, y, po tych takich y, platformach y, z drewna, które trzymają klatki. No i udajemy się już do windy. Teraz przy pomocy tej windy wjeżdżamy sobie na górę po prostu i po lewej stronie mamy do zapalenia, tak jak w pierwszym tailu, kilka po prostu latarni. Tak samo lewy odpowiada za lewo, prawo, prawa, prawe koło odpowiada za góra, dół i mamy do zapalenia, z tego co mi się wydaje, pięć tych, pięć tych mm, pochodni. No i dobrze, po zapaleniu ich wszystkich pojawi nam się, że tak powiem, przypłyną tutaj statki fantomów, chwilę postrzelają, ktoś tam chwilę pogada, a następnie wyskakują nam fantomy, które musimy pokonać, aż dojdziemy do finalnej fazy z jakby takim mini-bossem. On jest bardzo prosty, zabijacie go i udajecie się na statek. No i co? I, że tak powiem, płyniecie do miasta, gdzie będziemy mieli kolejne pięć dzienników i chyba większość pobocznych misji, bo właściwie do tej pory zrobiliśmy tylko te dzienniki. No i tak, w samym mieście warto sobie oczywiście pobiegać, bo samo miasto jest naprawdę super zrobione, mi się bardzo podobało. Tutaj już na jakieś smaczki, jakieś małe drewniane statki, no bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Yy, I tak, na początku pierwsza komendacja poboczna, udajemy się na górę fortu i przy pomocy firebomby strzelamy w statek. Tak mi się wydaje, że to jest chyba statek Barbossy. Tak, on tam stoi na przysterze, coś tam też pokrzykuje. I mamy zrobioną komendację. Tutaj warto pamiętać, że jedna osoba wystarczy, żeby strzeliła i dla całego, dla całej załogi jest jakby przyznana ta komendacja. Teraz udajemy się już do głównego miasta, gdzie przy studni będziemy mieli klucz do Mercado, czyli jakby tam takiego domku, który będziemy musieli sobie otworzyć później. Mamy też tam do przeczytania notatkę i do zapalenia latarnię. Jakby nie pamiętam, do czego będą te rzeczy, ale, <laughs> ale warto sobie to przeczytać zawsze dla fabułki. Ale teraz nie o tym. Tutaj jeszcze chwilkę pooglądaliśmy sobie tego topionego mieszkańca, który miał wyjawić lokalizację Jacka, a Jack ucieka, uciekał sobie właśnie tutaj przez sklep z ubraniami. I tutaj też znajduje się pierwszy dziennik mieszkańców, więc warto sobie go przeczytać. On się znajduje w takim dość prostym miejscu, ale wiadomo, że można jakby tak pominąć wzrokiem i skręcić od razu, a dziennik zostanie i potem będziecie musieli go szukać. Tutaj po prawej stronie mamy drugi dziennik mieszkańców, też warto go, yy, że tak powiem, przeczytać od razu, bo później będzie, będzie stos książek i możecie się, że tak powiem, zagubić i yy, zapomnieć o nim, a dziennik jest naprawdę yy, w prostym miejscu. Klucz do Mercado otwiera nam yy, drzwi właśnie do tego budynku. Tutaj mamy do zapalenia latarnię, mamy też za skrzynką do przeczytania notatkę. Nie pamiętam, czy, czy to przyznawało nam jakąś komendację, ale warto sobie to przeklikać na pewno. Tutaj mnie trollowali, nie dali przeczytać. A mówię, nie jestem pewny, czy to dawało jakąś komendację, wydaje mi się, że nie, ale to mówię, dla siebie też można po prostu, żeby poznać część tego miasta. Tak jak mówię, ja tutaj przechodziłem już drugi raz, robiłem to jak najszybciej i, że tak powiem, wszystkie rzeczy, dzienniki i tak dalej po prostu skipowaliśmy. Przechodzimy do dziennika czwartego, który znajduje się na dachu. Musimy sobie przy pomocy Sword Dasha, tutaj chyba też po lewej stronie możemy wejść po beczkach i po latarni, ale my za każdym razem wskakiwaliśmy właśnie w ten sposób. I mamy zebrany czwarty dziennik mieszkańców. O, tutaj widzę, że się pomyliłem. Dziennik był trzeci, a czwarty będziemy teraz mieli w tunelu, do którego będziemy płynęli, żeby odzyskać y, skarby właśnie tych tutaj, y, tych szkieletów. To się chyba właśnie nazywa tam drogocenne skarby mieszkańców po prostu. I to będzie taki jakby e, crate, crate demtowy, czyli taki potępiony właśnie przezroczysty, widmowy. Ale tak jak mówię, będziemy teraz dopiero mieli czwarty dziennik, więc mam nadzieję, że tutaj nikogo nie wprowadziłem w błąd. Płyniemy przy pomocy tego rowboata, aż dotrzemy do bramy. Pamiętajcie, żeby cały czas płynąć tym rowboatem, żeby go tutaj nie zostawić, bo będziecie musieli całą drogę z tym, z tym crate'em przejść, że tak powiem, na pieszo, a to kawałeczek chwilę wam zajmie, więc warto tym rowboatem sobie płynąć. Bramę, żeby otworzyć, musimy zejść na prawo po tych schodach i przy pomocy bloczka podnieść ją do góry, znaczy w tym przypadku do dołu po prostu.
Dobra, a więc tutaj płyniemy i po lewej stronie będzie się znajdował dziennik. Równie dobrze możecie go przeczytać też chwilę później, bo tutaj będzie kolejna jakby lokacja związana już z dalszą fabułą, ale wiadomo, że warto go przeczytać im szybciej, tym lepiej, bo potem można o nim zapomnieć i będziecie musieli powtarzać całą pierwszą lokację i tak dalej, żeby do niego dotrzeć. Także warto serio sobie go zrobić od razu i potem nie mieć z tym problemu. No ale dobrze, płyniemy sobie tym rowboatem, aż dotrzemy do takiej jakby otwartej przestrzeni. Jakby w całej misji to jest naprawdę bardzo, bardzo proste. Śledzimy ten taki jakby rowboat tych złodziei, tych, tych piratów, którzy ukradli te łupy i oni zakopali je po lewej stronie. Musimy je po prostu za chwileczkę odkopać i przekazać je dla mieszkańców. Jest to tutaj naprawdę dość chyba oczywiste i proste, ale wiadomo, że bieganie po tym mieście można o czymś zapomnieć, a potem już nie można do tego wrócić. I tak jak mówię, to właśnie w tych Tall Tale'ach jest chyba najbardziej, na, znaczy najgorsze po prostu, że jeżeli już przejdziemy dalej, to nie możemy powtórzyć tego, co było wcześniej, a to przeszkadza i, i trzeba potem powtarzać całość. Tak jak mówię, nam chyba zrobienie wszystkiego na sto procent zajęło około piętnastu godzin grania, bo jeszcze nie mieliśmy żadnych poradników, szukaliśmy właściwie wszystkiego sami. Ale no jakby chcieliśmy być jednymi z, jednymi z pierwszych, dlatego jak wiadomo, dusza z podsłuchów u nas płynie, bardziej krew z podsłuchów u nas płynie i każdy z nas chce mieć wszystko jak najszybciej, jak najlepiej, dlatego <laughs> zrobiliśmy to po prostu sami, bez, nie czeka, bez czekania na po prostu poradniki, chociażby na Retifie. Tam też wiadomo, jak chcecie, możecie sobie te dzienniki znaleźć. Też mogę wam link podrzucić w opisie, ale to mówię, to jest tak jak w przypadku innych Tall Tale, jak po prostu byście sobie nie tam wpisali właśnie journals, to, to te dzienniki już na pewno są w internecie wszystkie i możecie je na spokojnie z notatką i z, z notatką i z zdjęciem znaleźć. Dobrze, i teraz udajemy się już do ostatniego dziennika, mam nadzieję, że tym razem się nie pomyliłem. Dziennik znajduje się jakby po drugiej stronie tego muru, on leży sobie po prostu przy, przy armacie. Też jest on prosty tak naprawdę do znalezienia, aczkolwiek tutaj nie mamy żadnej misji pobocznej, a co dopiero tego głównego wątku, także musimy tutaj zajrzeć specjalnie. Tak jak widzicie, zostało nam jeszcze tutaj kilka rzeczy pobocznych, na szczęście dzienniki już skończone, czyli pewnie to, co najbardziej by Was ewentualnie interesowało. Ale teraz tak, przy pomocy właśnie tutaj znowu tego bloczka podnosimy się do góry, po prostu to jest jakby taka winda i przechodzimy już za chwileczkę do skarbca praktycznie. Teraz będziemy mieli właśnie jeszcze poboczną misję związaną z więźniem i potem już mamy chyba skarbiec i właściwie koniec tego Tale'a. Także tak, tutaj udajemy się do góry, tak jak wcześniej mówiłem, tutaj też da się to zrobić samemu, ale jak ktoś wam pomoże, to jest to dużo szybsze i też takie bardziej imersyjne, tak mi się wydaje, że fajnie tutaj kooperować. Jakby wiadomo, że te misje muszą być zrobione też jak dla pojedynczego gracza, ale takie elementy fajnie, jeżeli można sobie nawzajem pomagać, to zawsze daje taki fajny właśnie, yy, fajny element współpracy. No i tak, tutaj idziemy sobie oczywiście w lewo, tutaj musieliśmy poczekać na spadających. No i tutaj na dole musimy się już udać do tego, co mówiłem wcześniej, że będziemy w tej lokacji. Wchodzimy po prostu do lochów, gdzie Jack Sparrow sobie uciekał. I tutaj będziemy mieli właśnie misję z więźniem, którego musimy, którym musimy jakby otworzyć ich cele. Więc tak, dochodzimy właśnie do tych, do tych zamkniętych, zamkniętych w celi piratów i po lewo po prostu musimy się udać po klucze, które trzymał przy kości piesek. Klucze bierzemy, zeskakujemy sobie tutaj na dół. Klucze są trzy, więc warto zużyć wszystkie. <laughs> Otwieramy, otwieramy cele więźnia. To właśnie odblokowuje nam, tak jak mówiłem, osiągnięcie. I teraz przy pomocy ostatniego z tych kluczy wychodzimy z tej lokacji, jakby z tego podziemia. I wchodzimy w jego dalszą część, gdzie będziemy mieli do poprzesuwania kilka platform. My to też widzę, że tak chyba zrobiliśmy trochę gorzej, bo tutaj po lewo można strzelić jeszcze w linę, która odblokuje nam platformę, dzięki której będziemy mogli przejść tą y, bez y, sword lunge'owania, bez tych dashów takich. Też jak, ja widzi, jak widzicie, jestem w to najlepszy na świecie oczywiście, mistrz Cutlassa tak zwany. I wszędzie, gdzie tylko się dało, spadałem. <laughs> I jakby myślałem, że <laughs> jest to troszeczkę prostsze i te obiekty nie są fizyczne i można przez nie przeniknąć. Ale mówię, da się to zrobić bez strzelania w lewo w linkę. No ale tak jak, tak jak tutaj widzicie, da się też przy pomocy tych skoków. Ja jeszcze tutaj musiałem raz spaść, także dalej można się pośmiać troszeczkę ze mnie. Ale widzicie, tutaj tak naprawdę dało się przejść wszystko bez tych, bez tych, yy, bez tych sword dashy, tutaj przynajmniej te dwa skoki. No i trzeci już możemy tutaj właśnie przy pomocy tego dasha. I tutaj, tak jak widzicie, jest ta linka, o której mówiłem, którą możemy przy pomocy właśnie na przykład pistoletu czy tam snajperki sobie odblokować. I będzie nam to pewnie dzięki temu dużo prostsze, ale jakby wiadomo, każdy sposób, jeżeli działa, jest dobry. No i tak jak widzicie, na dole jest ten dziennik, jeżeli o nim zapomnieliście wcześniej, to warto do niego wrócić i sobie przeczytać. No i dobrze, tutaj mamy jeszcze klucz do wzięcia. Klucz znajduje się w studni, musimy sobie ją znowu przy pomocy tego bloczka podnieść ten, ten, to wiaderko i w nim właśnie znajduje się klucz, który niestety został mi podebrany i nie mogłem tego ja pokazać. Mam nadzieję, że, że go znajdziecie. No i tutaj chwilkę poczekamy, aż Jack sobie pogada i to nam odblokuje komendację za Poznanie historii tego skarbca. No i właściwie została nam już ostatnia misja poboczna, znaczy właściwie nie poboczna, już główna, czyli ucieczka z tego, z tego miasta i następnie mamy ostatnie, czyli oddanie już tylko busoli. Także ja was zostawiam tutaj, po prostu musimy zabić kilka fal fantomów i y, uciec po prostu y, z tego miasteczka i popłynąć w stronę tawerny. Tutaj jeszcze serio chciałem może trochę przeprosić, jeżeli ten, ten odcinek jest tak trochę poprowadzony chaotycznie. Tak jak mówię, warto po prostu, chciałem po prostu przejść tą całą misję i też nie chciałem zostawiać was, nie wiem, z samą muzyką czy coś, a jakby gadam sobie w tle, więc mam nadzieję, że nikt tego nie odebrał jakoś nieprofesjonalnie czy coś. Po prostu te, te, te misje traktuję jakoś tak mniej, mniej łopatologicznie, traktuję je po prostu też yy, z większym, jak to się mówi, z większą dozą y, uwielbienia, że tak powiem, jeżeli tak <laughs> można powiedzieć, bo, bo są naprawdę super i fajnie też je przechodzić tak właśnie na luzie, nie tak jak poprzednie misje, że o, musimy tutaj każdy dziennik znaleźć i one są takie w sumie po jakimś czasie nudne i każdy musimy powtórzyć pięć albo trzy razy i za każdym razem właściwie jest to samo. To nie było jakoś super ciekawe, a tutaj naprawdę one, nie wiem, ci nowi przeciwnicy, te nowe bronie, te specjalne lokacje, to naprawdę super, przynajmniej dla mnie. Ja, mi się to super przechodziło i dlatego też tak tego Tale'a może nie umiem przez to poprowadzić, bo to właśnie jest takie, powinno być luźne, ja sobie powinien tutaj po prostu jakiś taki dialog prowadzić, a to nie jest dla mnie chyba jakoś takie proste jeszcze. Ja też bardziej jednak streamuję niż, niż robię odcinki, więc nie jest mi tak prosto opowiadać o niczym. Mam nadzieję, że mówię, że mimo wszystko nie słuchało wam się tego źle. <laughs> I, I dzięki mnie, że tak powiem, trochę wam tutaj pomogłem i będzie to dla was prostsze.
Dobrze, więc tutaj po zabiciu tych wszystkich szkieletów, tam znowu tego minibossa, mamy właściwie skończoną już praktycznie każdą misję. Zostało nam po prostu odnieść busolę Jacka. W tym celu udajemy się znowu do statku, następnie płyniemy tak jak wcześniej za, za, za tymi takimi zielonymi latarniami, aż dopłyniemy do tawerny. Po dopłynięciu do tawerny udajemy się w stronę drzwi, tutaj gada przeklęty kapitan, którego w ogóle zauważyłem dopiero za trzecim razem, jak wykonywałem tą misję. On znajduje się tutaj właśnie nad drzwiami. Fajny element, bo w pierwszej misji go mogliśmy nosić, a tutaj skończył na drzwiach. No i tutaj tak, czekamy, aż sobie Jack pogada i następnie oddajemy mu jego, jego kompas, jego busolę. No i co? I teraz wracamy na statek i udajemy się do włączonego portalu i to jest koniec naszego taila. Tam oczywiście musicie chwilkę jeszcze poczekać, bo dopiero po wypłynięciu będzie on zakończony. I tak jak widzicie, opowieść ukończona, mamy wszystkie rzeczy z tego Tall Tale'a zrobione. Tutaj jeszcze na koniec pokażę Wam nagrody. Jest ich aż pięć, mamy cztery instrumenty dętowe i kufel. Są to naprawdę fajne itemki. Śmieszne wykorzystanie kufla, bo czasami lepiej widać przez niego przez mgłę. Możecie sobie z niego trochę, że tak powiem, z tego skorzystać i czasami jak czegoś nie widzieć, nie widzicie na pierwszy rzut oka, możecie przy pomocy tego kufla właśnie sobie zobaczyć. No ale ja już Wam bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnych odcinkach z Tali, jak i na streamach. Wszystkie linki znajdują się standardowo w opisie. Dziękuję bardzo za uwagę i trzymajcie się. Pa, pa!